Kalibracja wyważarki Invento VBS 210 oraz Invento VBS 220E krok po kroku. Zakładamy koło stalowe 15-calowe na wałek i wprowadzamy jego wymiary. Wprowadzamy odległość koła od wyważarki oraz przy pomocy cyrkla szerokość koła. Klikamy jednocześnie przyciski Fine i ABD do momentu, aż zaświeci się pozycja Cal-Cal. Puszczamy koło.
Wszystkie świecące diody oznaczają miejsce nabicia ciężarka.
Nabijamy ciężarek 100-gramowy na zewnętrznej stronie koła na godzinie 12. Zamykamy klapę. Ten sam proces powtarzamy po wewnętrznej stronie koła, nabijając ciężarek 100-gramowy na 12 godzinie. Kalibracja zakończona, po obydwu stronach widnieje 0 i 0, wyważarka jest gotowa do pracy.